Zobaczcie, odjechaliśmy dosłownie 2 godziny od Anchorage i jest śnieg, a przyjechaliśmy do Anchorage, była piękna wiosenna pogoda.
I już śnieg jest.
Jaka to jest niesamowita sprawa, że jest wrzesień, a my we wrześniu mamy trochę lata, piękną jesień, a w tej chwili wspaniałą zimę.
Różnica. Śnieg.
Wiesz, dlaczego tutaj przyjechaliśmy na północ?
Żeby bobra znaleźć?
Właśnie, a wiesz dlaczego? Bo tutaj w tym miejscu jest pełno rzek i co najważniejsze, ja tutaj nie widzę, żeby jakieś drzewa były ścięte, więc na pewno tutaj bobra nie będzie.
Drzewa. Tak. Nie będzie.
A więc to na szczęście, żeby znaleźć jak najwięcej bobrów!
Szukamy!
Idziemy!
Woo!
Zobacz, Natalka, jaką mamy piękną Alaskę teraz.
Piękna, uwielbiam ten śnieg.
Widzisz tam to? Z przodu?
Czy to jest lodowiec?
Tak, to jest lodowiec. Widzisz, on taki...
Wow, taki niebieski!
Wydaje mi się, że on ma chyba taki...
Ten składający się z lodowców masyw jest najwyższym szczytem w całej Ameryce Północnej. Ma prawie 6200 metrów wysokości, czyli 3 razy więcej niż Kasprowy Wierch.
Mam cię! Chodź, Natalka, znajdziemy gdzieś jakieś ciepłe miejsce. Musimy przeczekać to, wiesz, bo nie sądzę, że bobra zobaczymy w takiej pogodzie.
Oj!
Mam cię!